Pan się tutaj wygrzewa, a ludzie marzną.
Ja państwo rozumiem, ale co ja mogę poradzić? Poza tym ja jestem chory.
Wszyscy są chorzy. A myśmy akurat pana wybrali.
A dozorca? Gospodarz domu?
Dozorca zniknął, a pan jest jego zastępcą.
Pan to sobie załatwił, pana ciepło.
Panie, panie! Zebrało nas się tu tyle, że już jest cieplej, prawda, panie profesorze?
To chodźcie do mnie, to mi dzieci zagrzejecie.
Proszę państwa, naprawdę nic nie mogę poradzić. Kaloryfery są zimne, gaz jest wyłączony, elektryczność też.
Panie profesorze.
Słucham pana.
W czterdziestym czwartym roku ja byłem w Warszawie.
Każdy był.
Fakt. Ale to była wojna.
Dajcie powiedzieć panu Antoniemu. Wydawałoby się, że kulturalni ludzie.
Niech pan powie temu facetowi, że ma zaatakowaną krtań. Niech lepiej nic nie mówi. I przyśle do mnie dziecko, to dostanie pigułki.
Słyszał pan? Mówi, że słyszał.
I niech się go pan zapyta, czy uszy go nie bolą.
Bolą pana uszy? Mówi, że bolą.
No to i pigułki dostanie.
Przepraszam, na zdrowie. Pani doktor, przepraszam, a mnie w boku boli. To, to jakby płuca, czy co?
Pozwolicie wreszcie powiedzieć panu Antoniemu?
<laughs> No więc w czterdziestym czwartym roku po powstaniu to ja byłem na Żoliborzu. Naj, najgorszy był grudzień, bo w styczniu to już i zupę rozdawali i nie trzeba było się ukrywać. Ale grudzień był straszny. Mieliśmy wprawdzie kozę, ale nie było czym palić. No to wychodziliśmy po dwóch. Jeden uważał na Niemców, a drugi kombinował na opał, co się dało. No, szafę, biurko, stół, a choćby i krzesło. Ja to kiedyś nawet zorganizowałem takiego Ludwika szesnastego, ale to twarde drzewo i trudno porąbać to.
Już pan skończył?
Tak, skończyłem.
No to muszę panu powiedzieć, że bzdury pan opowiada.
Jak pan śmie? Important.
Starsza kobieta i takie świństwa przy ludziach wygaduje. Przecież pan docent to jest prawdziwym mężczyzną, to od razu widać. Impotent.